Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak, jak światło maluj tak, jak Luluś. Luluś, narysuj ślimaka!
O?
Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko!
O, dzień dobry, dzieci!
<laughs> Chciałeś mnie złapać!
O, ach, Kropko! <laughs> Och, łaskoczesz mnie! <laughs>
Wygrałam! Kto się z nami pobawi?
Prędko, znajdźmy kryjówkę!
Witajcie, motylki! Chcecie się z nami pobawić?
Przykro nam, ale pada deszcz. Musimy się schować.
Oj, zupełnie nie ma się z kim bawić.
Nie przejmuj się. Znam kogoś, kto pobawi się z nami podczas deszczu. Zaczekaj tu!
Niemożliwe! Wy też znacie kogoś, kto lubi deszcz?
Tak, ciebie!
Tak, rzeczywiście.
Jestem. Przyniosłem ci coś, żebyś nie zmokła na deszczu.
Dziękuję. Ciekawe, z kim się będziemy bawić.
Bardzo ciekawe!
Popatrzcie. Najpierw rysuję linię, która zakręca 3 razy. 1, 2, 3 razy.
<gasps> Co to jest?
Skorupka.
To ma być skorupka, ależ Lulusiu, to w ogóle nie przypomina skorupki jajka.
Słuchaj, Kropko, nie rysuję skorupki jajka, tylko próbuję narysować skorupkę, skorupkę, skorupkę nie zgadniesz.
Tak?
A teraz narysuję linię, która idzie od skorupki, a potem wraca.
To mi coś przypomina.
I jeszcze mała okrągła głowa z dwiema antenkami, dwoje małych oczu i nos. Co to jest?
Ślimak! Odgadłam, odgadłam! Lulusiu, mogę go pokolorować?
Bierz się do roboty.
Na żółto! Nie, na niebiesko! Albo nie, na różowo! I jeszcze na zielono.
Szybko to robisz.
Lulusiu, gotowe! Oj, coś mi nie wyszło.
Za bardzo się śpieszyłaś, ale i tak ładnie wygląda.
Tak, naprawdę się sobie podobam. Dziękuję, Kropko.
Podoba ci się? Świetnie. Czy chcesz się z nami bawić? Deszcz ci nie przeszkadza?
Ależ skąd? Uwielbiam bawić się w deszczu.
O, więc nie lubisz słońca?
Kiedy świeci słońce, ślimakom jest stanowczo za ciepło.
Ach, rozumiem. Ty poczekaj w swojej skorupce, a my z Lulusiem się schowamy.
Nie ma sprawy. Będę liczył. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
Dobrze się schowaliśmy?
Cii, nie ruszaj się i nic nie mów.
i 10. Uwaga, zaczynam szukać.
Hej, co on robi?
Idzie w naszą stronę, ale powoli. Bardzo powoli.
Powiem wam, że ja prawie nigdy nie przegrywam w chowanego. <laughs>
Kropko, zasnęliśmy.
A ślimak gdzie jest? Pewnie znudziło mu się szukanie. Trzeba przyznać, że dobrze się schowaliśmy.
Znalazłem was!
O!
<laughs> A nie mówiłem, że prawie nigdy nie przegrywam w chowanego? <laughs>
Jeśli chcecie narysować ślimaka, zacznijcie od rysowania skorupki. O tak! Potem dorysujcie resztę.
A na końcu główkę z dwiema antenkami. I nie zapomnijcie o nosie i oczach.
Możecie też pokolorować skorupkę na różne kolory. Albo na jeden.
Poczekajcie, żeby farba dobrze wyschła, a może się pościgamy?
Do biegu gotowi, start!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko!
Wersja polska Studio GMC. Reżyseria i kierownictwo produkcji Andrzej Precigs. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Opracowanie dźwiękowe Tomasz Niezgoda. Udział wzięli Anna Maria Buczek, Joanna Pach i inni.